Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o dość ciekawym zjawisku, które to wymarło w naszym kraju już dobre kilka bądź nawet kilkanaście lat temu. Chodzi konkretnie o autobusy, które to zawoziły ludzi do popularnych marketów czy też hipermarketów. Powiedzieć, że były to autobusy o wątpliwej sprawności, to jak nic nie powiedzieć, choć teraz z perspektywy czasu wiele z nich uznanych by było za klasyki. Pojazdy takie dojeżdżały do popularnych hipermarketów takich jak Tesco czy Żan, ale i również do słynnych Biedronek. Lecz w ostatnich latach te autobusy po prostu zaczęły dość mocno znikać. Jakie konkretnie pojazdy jeździły na takich liniach, na jakiej zasadzie to wszystko działało oraz do jakich sklepów dowoziły klientów. O tym opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Dajcie znać, czy korzystaliście kiedyś z takiego autobusu i jakie macie z nim związane wspomnienia. Zapraszam Was również na sklep, gdzie możecie kupić gadżety wysokiej jakości, które posłużą Wam latami, tak samo jak kultowe pojazdy, które się na nich znajdują. Do końca weekendu z kodem WEEKEND otrzymacie dziesięć procent rabatu na cały asortyment. Spieszcie się, póki są jeszcze dostępne. Zanim przejdziemy do samych autobusów, warto jest najpierw przedstawić, jaka była sytuacja w Polsce te około dwadzieścia lat temu, kiedy takie autobusy były bardzo popularne. Był to okres, gdzie hipermarkety powoli wchodziły do Polski. Potrzebowaliśmy kilku dobrych lat po zmianie ustroju, aby móc otworzyć się na zagraniczny wynalazek, jakim były hipermarkety. Dla przykładu, popularne kiedyś Tesco zaczęło swoją działalność w naszym kraju w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, przejmując sieć supermarketów Savia. Jednak pierwszy hipermarket Tesco ruszył w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym we Wrocławiu, a pierwszy hipermarket w Polsce powstał już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim i był on pod szyldem Hit w Warszawie. Tworząc jakąkolwiek nową usługę w danym kraju, dana firma stara się zrobić jak najlepszy dostęp do tej usługi. No tak przynajmniej powinno być. W tym przypadku działaniem prokonsumenckim było zapewnienie odpowiedniego dojazdu do takich hipermarketów. Zazwyczaj były one budowane trochę bardziej na obrzeżach, z tego faktu, że działki budowlane na obrzeżach miast są tańsze niż te stricte w centrum, a żeby postawić taką budowlę, należy zakupić wiele hektarów ziemi. Takie odległe miejsca od centrum zazwyczaj nie są zbyt dobrze skomunikowane i pojawia się tutaj problem dojazdu. Warto też pamiętać o tym, że w tych czasach mniej osób posiadało samochody, tak więc mobilność ludzi była bardziej ograniczona niż jest teraz. Druga sprawa to fakt, że hipermarkety były czymś kompletnie nowym, a Polacy mieli jeszcze taką mentalność, że to co nowe z zagranicy to niekoniecznie musi być dobre i fajne. Tak więc w jakiś sposób takich potencjalnych klientów trzeba było przekonać, aby ci jednak odwiedzili taki sklep.
A najtańszą i najbardziej skuteczną opcją w tym przypadku było stworzenie linii autobusowej, która co ważne za darmo będzie dowoziła klientów do danego sklepu. Potencjalny klient, który nie miał samochodu, mógł za darmo dojechać do sklepu, a sam sklep miał po prostu zapewnionych klientów. Taki autobus miał pojemność od pięćdziesięciu do stu pasażerów. Oczywiście nie były one zawsze pełne, ale nadal taki transport zapewniał jednak klientów, którzy to jeżeli się przekonali, kolejny i kolejny raz przyjeżdżali do takiego sklepu. No i tutaj możemy płynnie przejść do autobusów, które zazwyczaj kursowały na takich liniach. Zacznijmy może od ich wyglądu. Często gęsto były one oklejone brandem danej sieci. Na przykład Tesco, na wyświetlaczu było naklejone logo danego sklepu i na bokach autobusów również. Znaleźć mogliśmy też informację o tym, że jest to autobus bezpłatny. A jakie były to autobusy? Nie zdziwię Was, że były to raczej starsze modele, po prostu autobusy, które najniższym kosztem mogły dane linie obsłużyć, tak aby sklep musiał zapłacić za obsługę linii jak najmniej, a żeby w jakikolwiek sposób takich pasażerów jednak dowieść. W zależności od miasta i od sieci sklepów, taki autobus kursował od rana do wieczora, od godziny ósmej do dwudziestej pierwszej, czyli mniej więcej w godzinach otwarcia sklepu, wykonując dziennie po nawet kilkanaście kursów. Zazwyczaj były to autobusy Mercedesa bądź Mana, mające wtedy już kilkanaście lat, ściągnięte z Niemiec. Jednak pojawiały się również i polskie akcenty, takie jak chociażby Jelcz P R sto dziesięć M, który to woził ludzi do Żana. I tak jak w tych czasach raczej rzadko można było spotkać autobus w jakimś większym oklejeniu, tak pojazdy dojeżdżające do hipermarketów w tych czasach były wręcz całe oklejone. Największym atutem tych autobusów był fakt, że były one darmowe, a Polacy, naród zaradny, w wielu przypadkach po prostu korzystał z tych autobusów w nieco innych celach. Mianowicie był to po prostu dla wielu osób darmowy transport, który to pozwalał na darmowe dotarcie do swojego celu. Problem ten zaczął się dość mocno nasilać, a to zauważyli niestety właściciele tych dużych hipermarketów. Tutaj warto jest przytoczyć wypowiedź przedstawiciela ówczesnego Tesco. Tu cytat. Co jakiś czas robimy badania, tłumaczył pan Przemysław Skory z Tesco. Sprawdzamy, ile osób rzeczywiście jeździ do naszego sklepu po zakupy, a ile korzysta z tych autobusów w innych celach. Badania wykazały co prawda, że w autobusach jest duża frekwencja, ale większość pasażerów nie jest naszymi klientami.
Problem korzystania z autobusów w nieco inny sposób został zauważony przez właścicieli sklepów. Ciężko się dziwić, bo skoro coś jest za darmo, to czemu by z tego nie skorzystać? Oczywiście nie każdy, kto jeździł nimi, jechał w innym celu niż tym zakupowym, ale wypowiedź ta uświadamia nas, że zdecydowana większość osób korzystała z tych autobusów właśnie w takich celach. Kresem wielu takich linii, między innymi sklepu Tesco, był rok dwa tysiące ósmy. To właśnie wtedy dużo darmowych autobusów było po prostu likwidowanych. Tutaj warto jest również wspomnieć jako ciekawostkę, że na takich liniach, no chociażby w Toruniu, można było spotkać Mana z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, który, co ciekawe, jak sami widzicie, był autobusem piętrowym. Tak więc no naprawdę nie lada rodzynek oraz ciekawe przeżycie, aby móc sobie dojechać do sklepu na zakupy. Co ciekawe, również z czasem takie autobusy stawały się zbędne, ponieważ przedsiębiorstwa komunikacji miejskiej zauważyły zainteresowanie takimi obiektami i powstało wiele dedykowanych połączeń w takie miejsca. Drugim istotnym aspektem jest fakt, że ludzie posiadali coraz więcej samochodów i były one w posiadaniu większości rodzin, co pozwalało na łatwiejsze dotarcie w takie miejsca. No i ostatni, trzeci punkt to fakt, w jaki sposób takie pojazdy były używane przez pasażerów. Pomysł na pewno był ciekawy, innowacyjny i prokonsumencki. Po części też spełnił on swoje założenie, bo wiele osób robi w takich miejscach zakupy po dziś dzień. Niektóre sklepy trochę model działania takiego autobusu zmieniały i przejazd kosztował na przykład symboliczną złotówkę, co i tak jest mniejszą kwotą niż bilet na normalny autobus. A wszystko było po to, żeby zrobić chociaż najmniejszy przesiew pasażerów. Złote czasy darmowych autobusów do hipermarketów w większości minęły, choć można wielokrotnie spotkać jeszcze takie połączenia, chociażby w miejscowościach nadmorskich, gdzie w ten sposób promowano dany sklep oraz zachęcano klientów do wizyty dzięki taniemu dojazdowi. Być może takie rozwiązanie za granicą lepiej by się sprawdziło, bo jednak Polacy to specyficzny naród. Jeżeli coś jest za darmo, to korzystają z tego do woli, nawet w innym celu niż jest to przewidziane. Z drugiej strony natomiast to ciekawy element historii transportu w naszym kraju. Pojazdy te, co by nie patrzeć, dość mocno wpisywały się w krajobraz wielu większych polskich miast te kilkanaście lat temu. A teraz stety bądź niestety zniknęły z naszego krajobrazu na dobre. Dajcie znać w komentarzach koniecznie, co wy sądzicie o tych autobusach i czy dobrze, że już nie jeżdżą. Ja już dziękuję za waszą uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dzięki! Cześć!